Życie młodego przedsiębiorcy wygląda następująco. Drogie fury, masa kasy, no i oczywiście apartamenty w Dubaju. No dobra, a tak naprawdę pokażę Ci w dzisiejszym odcinku, jak wygląda życie 25-latka, który już od ponad 6 lat prowadzi swój biznes.
Nie będę nagrywać jakichś timelapsów, jak siedzę, leżę i tam nie wiem, co robię. Po prostu mój poranek wygląda tak. Dzisiaj wstałem akurat o 11, także godzinę później niż zwykle. I zazwyczaj leżę sobie na tym łóżku i scrolluję jakieś tam TikToki, Instagramy i tak dalej. Taki typowy, powiedzmy, odmurzenie się, <laughs> chociaż to dopiero początek dnia. No i właśnie sobie tak mniej więcej pół godziny, czasem godzinę poleżę, coś tam popatrzę, jakieś durnotki, czasem coś ciekawego przeczytam. I po tej godzinie po prostu idę się myć. No więc dobra, mija sobie ta godzinka, plus minus się umyłem, wszystko ogarnąłem. Zaczynam dzień od takiego szejka, owoce plus białko. To jest taki standardzik u mnie zawsze, to jest te pierwsze śniadanie, to jest tak wygląda. Modlitwa, akurat jestem katolikiem, więc tak u mnie to wygląda. I zeszyt. W zeszycie prowadzę journaling, czyli swoje myśli, zapisuję swoje przemyślenia, jak się czuję, jak mi minął dzień poprzedni. Takie, co po prostu w głowie mojej siedzi, z czym się zmierzam, to po prostu to zapisuję już od 2019 roku. To już jest drugi chyba, albo trzeci zeszyt. No i to mi tak daje fajny ogląd, że jak wracam z czasem do tych myśli, co prowadziłem sobie na przykład w 2020, jak teraz myślę, to są dwa inne światy. No i tak samo modlitwa pomaga mi się dobrze nastroić, wyciszyć i też wejść w ten dzień odpowiednio. Niektórzy stosują medytację, niektórzy stosują jakieś inne praktyki oddechowe czy cokolwiek. W moim przypadku jest to po prostu modlitwa. Zapomniałem w sumie wspomnieć też o suplementacji, którą stosuję. Ashwagandha, omega-3, elektrolity, magnez i jeszcze mam pudełko kreatyny na górze, ale nie chce się mi po nie wstawać. Też miałem multivitaminę jakoś tam w tych tabletkach, ale mi się po prostu skończyła. No i dobra, jak to wygląda tak ogólnie pod względem pracy? Na początku mam dzisiaj akurat około, tak powiedzmy, z 2 godziny, gdzie mogę zająć się pracą i wygląda to następująco. Sprawdzam maile, sprawdzam, czy moi klienci odpisali, ponieważ zajmuję się prowadzeniem też ludzi 1 na 1, to jakieś kwestie mentoringowe, sprawdzam reklamy, czy działają, czy tam wszystko jest ok na wykresach, czy kampania się ok sklika, bo mam tak naprawdę dwie ustawione kampanie. Jedna to jest pod to, aby ludzie wchodzili na mojego Instagrama z konkretnego filmu i druga to jest lead magnet pod to, aby zbierać bazę mailową, już tam grubo ponad 1000 kontaktów jest w ciągu 2 miesięcy, także uważam, że to jest spoko wynik.
Koszt pozyskania nie jest jakiś duży, więc do takiej grupy remarketingowej jak najbardziej jest to ok. Co jeszcze robię? Działam jako mentor w różnych społecznościach, działam też jako mentor 1 na 1, więc sprawdzam, czy moi klienci odpisują właśnie. Czasami prowadzę w tym czasie takim, powiedzmy, porannym, zazwyczaj to jest między 11 a 12, różne konsultacje. Co jeszcze? No i ogólnie szukam też jakiejś inspiracji czasami pod względem tworzenia, coś tam sobie rozplanuję, jakiś scenariusz, akurat to będzie dzisiaj w późniejszych godzinach, no bo jeszcze mam kilka rzeczy do załatwienia, między innymi jadę na obiad do mojej mamy. Teraz miałem chwilę, więc nagrałem jeszcze lekcję kursu do mojego kursu Moja Pierwsza Firma. Jest to kurs związany z tym, jak stawiać swoje pierwsze kroki w biznesie, jak wyznaczyć sobie cele, budować świadomość liderską, czyli kurs typowo dla początkujących przedsiębiorców, dla ludzi, którzy na przykład też chcą odejść z etatu na swoje lub już prowadzą firmę, ale nie do końca idzie tak, jak powinno być. Ten kurs jest podzielony na 5 modułów. Wszystko się odbywa teraz na przełomie września i października, będzie premiera i przedsprzedaż zamknięta, może jakoś jeszcze w połowie września ruszę z tym, zobaczymy. Tak czy inaczej lekcja nagrana i powoli zbieram się na obiad. Takie coś jeszcze rok, dwa, 3 lata temu w ogóle by nie było możliwe, ze względu na to, że pracowałem codziennie po 10, 12, a nawet czasem więcej godzin i w ciągu dnia, żebym ja mógł wyjść gdziekolwiek poza pracą, było to niemożliwe. Ze względu na to, że prowadziłem swoje gastro, prowadziłem swoją agencję, prowadziłem ten brand biznes w dresach i to mi sukcesywnie uniemożliwiało normalnego życia. W sensie ja wiem, że teraz prowadzę nienormalne życie, bo ludzie o tych godzinach pracują lub wracają z pracy. Ja pracę dopiero będę zaczynać tak naprawdę dzisiaj, bo jeszcze nie pracowałem i znaczy no, pracowałem trochę, ale jeszcze za dużo tego nie było. I tak naprawdę wiecie, no 6 lat potrzebowałem na to, żeby sprzedać gastro, żeby wydelegować agencję, żeby skupić się tylko na marce osobistej. I teraz sobie idę parkiem i po tych 6 latach mogę sobie <laughs> slow life prowadzić takie. Więc pierwsze lata wiadomo, to jest niemożliwe raczej w prowadzeniu biznesu. Chyba że naprawdę dobrze się strzeli w niszy. Kiedyś też nie lubiłem spacerować, a spaceruję teraz, bardzo lubię to robić, więc ojejku, coś lata. Więc no tak wygląda ta rzeczywistość. Jestem bardzo wdzięczny, że jestem w tym momencie, gdzie jestem, że sam to sobie dysponuję w 100%. Nie zatrudniam nikogo na chwilę obecną, bo nie potrzebuję.
Działam na własnych zasadach. Robię kto, jak chcę i kiedy chcę. Oczywiście mam świadomość tego, że kiedy trzeba więcej pracować, to więcej pracuję i taki jak dzisiaj dzień, to może w miesiącu jest kilka, bo większość dni jednak gdzieś tam kminie coś. W sumie dzisiaj też będę pracować więcej, ale o tym zaraz więcej powiem.
A teraz miałem czas na to, aby poszukać trochę inspiracji, odświeżyć tematy, które miałem zapisane i na podstawie tego stworzyć scenariusze do moich filmów, które potem możecie oglądać na wszystkich praktycznie social mediach w formie shorts.
No i dobra, mamy godzinę 21 zaraz i startuję z nagrywaniem. Dzisiaj akurat o tej godzinie najlepiej mi się nagrywa w okolicach 20, 21, czasem troszeczkę nawet później. To jest praktycznie cały mój tutaj home office, można powiedzieć. Tutaj mamy green screena, którego zaraz będę rozkładać. Jeszcze tam będzie przebitka z tym światłem i z tym wszystkim. Tutaj mamy komputer, na którym mam scenariusze, na którym mam jakieś inspiracje i tak dalej. Tego wszystkiego jest już grubo ponad 350 samych scenariuszy, a mam jeszcze pomysły na filmy i tego wszystkiego. Dużo inspiracji, dużo zagranicy jakichś treści oglądam i się z tym inspiruję. Niektóre rzeczy właśnie sobie ogarniam u innych twórców, jak oni to robią, staram się jakoś wprowadzić to pod swoje potrzeby, a niektóre rzeczy po prostu przychodzą z głowy, bo jednak już to doświadczenie i to obycie z kamerą, ale też z tematami, z przedsiębiorczością, z tym, co potrzebują też widzowie, jest to naturalne i to jakoś płynie, tak? Czasem daję jakieś ankiety, czasem pytam po prostu widzów, co chcą oglądać. No i to wszystko mniej więcej wygląda tak. Tutaj jest praktycznie mój cały home office. Kiedyś jeszcze, gdy prowadziłem lokal, to nagrywałem to w lokalu. Teraz jak mam już 100% z domu, pracuję, rzadko kiedy gdzieś tam w terenie mam jakąś pracę, to wykonuję wszystko tutaj. Dzisiaj akurat nagrywam format scenkowy, więc używam green screena, tak. Tutaj mam oświetlenie, w tym miejscu jest uchwyt na ten telefon. No i tak to z tyłu wygląda, garderoba, <laughs> wszystko co tutaj trzeba. Więc tak to potem tutaj na tym komputerze montuję. Tutaj właśnie jest tło do nagrywania. Tak to wszystko mniej więcej wygląda. Jak mam normalne scenki, w sensie gadającą głowę, to tutaj daję krzesło. Jestem na tle komputera i dwóch monitorów. I z tyłu daję jeszcze wtedy o takie LEDy. W sensie no ring LED, znaczy to nie jest ring, to jest takie miecze świetlne, ja na to nazywam. Z firmy Ulanzi, polecam, bardzo fajna firma. Dużo sprzętu mam z Ulanzi i sobie ustawiam. Jeden na przykład tam gdzieś ustawiam, żeby światło było załóżmy niebieskie, tutaj żeby na przykład mniej więcej w tym miejscu było czerwone światło. No tutaj polecam też książeczkę Czarny Łabędź, jestem w trakcie czytania, książka o Lego.
O założycielu Lego, całej firmie, to rodzina tak w zasadzie jest założycielami tego brandu. No i dobra, teraz skończyłem nagrywanie, jest godzina 21:30 zaraz. Dzisiaj krótkie nagrywki, bo dwa filmiki, takie dwie scenki szybkie. Jestem teraz w takim procesie produkcyjnym, ze względu na to, że nagrywam kurs, więc praktycznie codziennie nagrywam coś, jak jestem w takim ciągu nagrywaniowym, także wtedy sobie te wszystkie filmiki na krótkie formy nagrywam raczej no, pojedynczo, bo czasami tak mam, że od razu lecę 15 na przykład filmów nagrywam za jednym razem, a teraz jak codziennie mam coś nagrywać, to przynajmniej się tak nastrajam, że te wieczory, popołudnia są na to, aby nagrywać. Ta jakość dzisiaj na YouTubie to wszystko jest, wiadomo, kasztanowa, nie dbam o oświetlenie, nie chcę się nastawiać do każdej sytuacji, światło ustawić, tak jak zawsze mam w tych filmikach, bo dzisiaj taka luźna forma vlogowa. Też fajna sprawa, w zasadzie po zamienieniu jakichś 10 wiadomości na Instagramie z pewną osobą, która mnie zaczęła obserwować, umówiłem się na konsultację. W sensie jakby ta osoba ze mną się umówiła na konsultację, też bardzo fajnie, 500 zł wpadło, można powiedzieć, w jeden dzień, pracując tylko na DM-ach. To jest siła marki osobistej, o tym też uczę, o tym też mówię. I co? Dalsze działanie będzie wyglądało następująco, jak w przybitce pewnie teraz widzicie. Zgrywanie na dysk to, bo trzymam wszystko na dysku Google. Potem będę coś montować, pewnie sobie dzisiaj zmontuję jeden filmik i coś jeszcze pewnie tam podziubię. A, jeszcze muszę z mentoringiem podziałać, poodpowiadać na kilka tam zagwozdek osoby, którą obecnie przeprowadzam przez mentoring. I pewnie powoli będę się wyciszać, umyję się i tam gdzieś koło 24, najpóźniej pierwsza, planuję pójść spać, bo jutro troszeczkę bardziej aktywny dzień, będzie siłownia, nagrywanie, więc tego troszeczkę będzie więcej, wysiłkowo, no i trzeba się po prostu wyspać.